Co chcą przekazać nam karty Tarota na weekend od trzydziestego pierwszego października do drugiego listopada? Zaczynamy ten weekend w karcie pustelnika. Ktoś potrzebuje pobyć sam, spędzić czas w samotności. Może być tu odwołane jakieś spotkanie, a może znak panny ma dla Was znaczenie. Pustelnik to odkrywanie siebie, pustelnik to poświęcanie czasu dla siebie. To czas spędzony w samotności, medytacji, odosobnieniu. Są też pokazani dla Was, kochani, mądrzy doradcy. Grupa ludzi, wspólnota ludzi, grupa znajomych, a może rodzina. Ktoś tutaj bardzo mądrze coś w ten weekend podpowie, ale też powinniście porównać tradycyjne metody i metody innowacyjne, żeby wybrać dla siebie najlepszą z możliwych opcji. Mamy też poczucie iluzji i utknięcia, utknięcia w przeszłości, utknięcia w związku. Pamiętajcie jednak, że to jest tylko iluzja. Możecie czuć brak pewności siebie i odczuwać bezradność.